Dzień dobry, witam Państwa z naszego poznańskiego oddziału przy ulicy Wołczyńskiej piętnaście. Dzisiaj nietypowo, nietypowo, bo nie kamper, a przyczepa. Jednocześnie od razu informuję, że na naszym placu w Poznaniu pojawiły się również przyczepy kempingowe. Już nie tylko Kielno, nie tylko Grójec, ale Poznań nie mógł być gorszy, stąd pojawiły się u nas przyczepy Adria. Dzisiaj koło mnie stoi przyczepa, jedna z większych jednoosiowych przyczep. Mamy tutaj model Adria Adora pięć siedem trzy P T. Jest to przyczepa sześcioosobowa, przyczepa z D M C dwie tony, już z ścianami, jakby to powiedzieć, płaskimi, równymi, z poliestru, a nie z łuski, tak jak znaliśmy, znamy to z innych przyczep. Z bakistą przodu, z pokrywą na dyszlu, bo to nie jest standard we wszystkich przyczepach Adrii. Bakista na dwie butle gazowe, już ze zbiornikiem z szarą wodą, z uchwytem do przymocowania sobie koła zapasowego. Jeżeli chcemy, zdecydujemy się na wzięcie opcjonalnie koła zapasowego, mamy od razu przeznaczony do niego wieszak, uchwyt, jakkolwiek byśmy sobie to nazwali. Przyczepa bardzo duża z D M C wspomnianym dwie tony i charakterystycznymi, bardzo dużymi oknami z przodu, co daje nam mnóstwo, mnóstwo światła wewnątrz przyczepy. Zapraszam Państwa dalej, przejdziemy sobie do środka tej przyczepy. Pierwszy, pierwsza rzecz, która rzuca nam się w oczy, jak tylko chcemy wejść do tej przyczepy, to szerokość tych drzwi. Mamy tu bardzo szerokie drzwi wejściowe, więc w łatwy sposób będziemy mogli sobie włożyć czy wyciągnąć jakieś rzeczy do wnętrza tej przyczepy. Wszystkie przyczepy wyposażone są w moskitiery drzwi wejściowych. Dodatkowo jest jeszcze też kosz na, na nasze śmieci na wyjeździe. Wszystkie okna i drzwi posiada, wszystkie okna, przepraszam, posiadają też roletki, nie tylko moskitiery, ale też rolety zaciemniające. Dobra, nie przedłużając, zapraszam do środka. Pierwsze co rzuca chyba się w oczy, to bardzo duży salon, bardzo duża przestrzeń do posiedzenia sobie przy stole, jeżeli chcielibyśmy sobie posiedzieć, wygodna, bardzo duża kuchnia z szerokim aneksem kuchennym. I tak jak omawiamy sobie teraz salon i widzicie Państwo to, że tu miejsca naprawdę jest bardzo dużo. Tu wejdzie raz, dwa, trzy, cztery. Myślę, że pięć osób jest w stanie tutaj wejść. Kamerzysta jest tutaj jeszcze za mną i, i też jak widzicie miejsca jest naprawdę sporo.
O, o nagrywacie?
<laughs>
Przepraszam.
<laughs> Przepraszam. Dopiero skończyłem, nie? Także... Ale toaleta jak coś, nie?
No, sprawdzona.
To super. Polecam tam się przejść wygodnie.
Ale poczekaj, bo my mieliśmy tam coś nagrać, ja nie wiem, czy teraz zostawiliś chociaż uchylone okno.
A co? Znaczy uchylone okno jest takie na całą, na, ale wczoraj jadłem pepperoni na ostrym tego.
<laughs>
Także powodzenia, nie Przemek? Tak, trzymaj się.
Dzięki.
Ale toaleta fajna, jak coś, nie, polecam.
Na razie. <laughs> Siema.
Jak ci się tu podoba?
Jest mega.
Nie?
Jest mega, ale powiem Ci, że od zawsze każdy mi powtarza, że te okno robi robotę tutaj, nie? Te dachowe.
No.
Ale z tej perspektywy ono dopiero robi robotę. Gdyby to jeszcze był piękny widok, wiesz, tu jakieś gwiazdy.
No. Znaczy mi się podobają, bar- bardzo mi się podobają, bardzo mi się podobają Adrie.
Rozmarzyłem się.
E, jakby to jest ten klimat, który mi osobiście odpowiada, nie? Jak chodzi o kolorystykę, jak chodzi o wykończenie, o te ledy, nie ledy i tak dalej.
Design Adrii wyprzedził epokę, mi się wydaje.
E, tak, tak, nie?
Zdecydowanie.
Jest, jest tu tak naprawdę klimatycznie i fakt faktem, że ta szyba e, też robi robotę i na przykład jak masz tu kuchnię, tak jak nie wiem, w sześć sześć trzy H T czy w innych modelach i masz tą kuchnię, no to jest tak bardzo, bardzo nowocześnie wtedy, nie?
Nowocześnie i klimatycznie. Mhm. Ja robiłem w Asteli, testowałem w Asteli właśnie ten aneksik kuchenny.
A no, no, no,
On świetny jest, nie? Naprawdę można, wiesz, gotować z widokiem, dosłownie. Nie? Jest świetny, jest świetny.
no, no, no. No, te żaróweczki możecie sobie Państwo przemieniać, w sensie mam na myśli odczepiać z tego miejsca, przyczepić sobie w tamtą, w tamtą i zmieniać sobie jakby poziom natężenia światła w zależności od upodobań. Dodatkowo wszędzie są półeczki na schowanie. Tu jest też duża taka półeczka, na których możemy sobie położyć, no z czym śpisz najczęściej?
Z książką i telefonem.
No, to jest podstawowe, więc mamy gdzie to położyć, jest gniazdo.
Znaczy z dziewczyną najczęściej.
No, <laughs> dziewczyną w telefonie.
<laughs> No tak, dokładnie tak.
<laughs> No, jest gniazdo dwieście trzydzieści, jest uchwyt przegubowy na telewizor. Jak ktoś wyznaje, że tak powiem, telewizję w kempingu, czy w kamperze, przepraszam, no to można sobie zamontować.
Czy jest podgrzewana podłoga? Dobrze widzę przycisk od podgrzewanej podłogi?
Tak, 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 no, tu jest podłogówka już, no, tu jest pod...
Okej.
tu jest w ogóle, mój drogi, ogrzewanie Alde.
Zimówka już taka na... No. Alde! Nasze ulubione Alde.
Alde, tak jest, no.
A jak to się wyciąga? Jakbym chciał mieć taki trochę intymności.
Proszę bardzo.
No, to przez całą sypialnię, co?
Tak.
Ale powiem Ci, to jest fajne, bo po zamknięciu tutaj nie ma takiego kącika, wiesz, że tylko do spania można pobaraszkować, powiem wprost, no sorry, no.
No.
Takie też jest życie.
No. Nazywajmy rzeczy po imieniu czasami. E, kolejna rzecz, schowki. Jeden, jeden ze schowków mamy tutaj na buty, czy na, na cokolwiek byśmy potrzebowali. Tam mamy kolejny. E, tam jest zbiornik z czystą wodą, ale też mamy jeszcze jedno miejsce na to, żeby sobie coś dodatkowego schować. Już w standardzie w Adrii jest tutaj Bluetooth, czyli mamy nagłośnienie Bluetooth. To mam na myśli, nie? Że wchodzisz, chcesz sobie puścić jakiegoś Spotify'a czy coś, żeby fajnie sobie pyrkało.
O, o, i sobie może pyrkać, nie?
I sobie może pyrkać. Jestem ciekaw, czy telewizję.
Gniazda U S B masz też tam nad sobą.
No, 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 no. Są, faktycznie.
Jedno. Tu jest w sypia-, sorry, w salonie mamy kolejne, czyli już mamy kolejne.
Jest U S B C, Przemo.
No, kurde.
Wreszcie.
No.
Całe życie, słuchajcie, czekaliśmy na U S B C w karawaningu. Jest.
No, jest. Gniazdo dwieście trzydzieści, tam koło okapu, drugie gniazdo dwieście trzydzieści w tym miejscu tutaj, więc tam podłączysz sobie, nie wiem, czajnik, tu ekspres do kawy. Miejsce na ten ekspresik mamy, myślę, że wystarczająco. Duże i głębokie szuflady, jak chodzi o całą kuchnię. Pomieszczą aparaty, pomieszczą wszystkie wasze jakieś przyrządy do kuchni. Dodatkowo ta deska, którą myślę, że już nie wiem, niektórzy z Was mogą ją kojarzyć, pokrywa zlewu lub ewentualnie deska do krojenia. Fajna sprawa, nie potrzebujesz, pokroisz sobie cyk. Jak nie potrzebujesz, no to możesz używać jako albo powiększony blat, albo, albo po prostu sobie, sobie schować.
Już nie będę mówił, że Przemek po raz kolejny aneks kuchenny na sucho pokazuje, bo już to już nudne.
Zawsze jak wejdziesz, zawsze jak wejdziesz. Lodówka wysoka, trzyfunkcyjna, mogę tak ją określić jako trzyfunkcyjną, w sensie, że możemy ją odpalić na gaz, prąd i akumulator, z zamrażalnikiem w środku. Zamrażalnik sprawdzony sprawi, że woda zamieni się w lód, może nie w wino, ale w lód.
I butelki. Butelki, miejsce na butelki. To jest fajny gadżet.
Tak, no. Co my tu mamy jeszcze? A, tą jakby cudowną łazienkę, z której wyskoczył nam Damian. Czy ja mogę tam wpuścić tylko kamerzystę? Nie, no, żartuję teraz oczywiście, przyczepa jest nowa. To była, to była bezwonna dwójka, chciałbym powiedzieć, ale to było, nie, no to było po prostu taki mały żarcik z naszej strony. Prysznic, jak sobie Państwo zobaczycie, znowu jestem tym testerem, który wchodzi. No to bym sobie wymontował na czas prysznica, bo to by było mi niepotrzebne akurat, ale jeżeli chodzi o ilość miejsca, no to znowu ja sto osiemdziesiąt osiem wzrostu, niecałe sto kilo, no i wchodzę, obracam się, nie mam najmniejszego problemu. Fajnie, że mamy odgrodzone to pleksą, a nie jakąś kotarą czy jakimś innym, e, innym materiałem, który niekoniecznie jest czymś przyjemnym do, do korzystania z prysznica, a tutaj możemy się od-, odgrodzić szybką. To na pewno gwarantuje Wam to, że nie przyklei Wam się nic do ciała podczas, podczas kąpieli. No i co? No i brakuje nam tylko umywaleczki, która jest wysuwana tutaj, schowana za lusterkiem. Dodatkowo dwa, dwie szafeczki, które są schowane też za kolejnymi lusterkami na Wasze jakieś kosmetyki i tym podobne przyrządy potrzebne do, do, do korzystania z łazienki. Obok mnie jeszcze jedna szafka, garderoba, jakkolwiek sobie to nazwiemy.
Miejsce na kolejne wasze rzeczy z wieszakiem do powieszenia sobie jakichś naszych dłuższych ciuchów, sukienek, bluzek, et cetera. Łóżka dzieciaków, te, które mamy tutaj, też są odgradzane oczywiście taką samą roletą, jak tam wcześniej Wam Bartek pokazywał. Do tego dodatkowo, do tego łóżka jest jeszcze tutaj taka, o, jest ta osłonka drewniana i ją sobie możemy zamontować tutaj, żeby nam ewentualnie jakieś małe dziecko, gdybyśmy chcieli je tutaj też położyć, to żeby nam nie spadło. Oczywiście jest drabinka. No i co jeszcze, nie? Jesteśmy my.
Ile to kosztuje?
Och, klasyczne pytanie. Niecałe sto czterdzieści tysięcy.
Poważnie?
No.
sto czterdzieści tysięcy nowych polskich złotych brutto z pełną fakturą V A T dwadzieścia trzy procent?
No z tym brutto to przesadziłeś.
sto czterdzieści netto. No tak myślałem. No, okej.
<laughs>
Powiedz może widzom, że można wziąć leasing, bo słuchajcie, każdy z was wie, że można wziąć leasing na kampera, ale rzadko chyba kto się orientuje, że przyczepę kempingową też możecie wziąć w leasing i też możecie ją wrzucić w koszty prowadzenia własnej działalności gospodarczej.
No to jak już jesteśmy przy finansowaniu, no to masz też pełen V A T i dochodowy odliczasz sobie w przypadku przyczepy normalnie full legal. W przypadku kampera, no to wiadomo, że
No właśnie. To jest takie oczywiste, nie? Kamper to pojazd, a przyczepa? No właśnie.
no, no, no.
To chyba nie padło jeszcze.
A, a, a tutaj możemy, e, można przetestować też oczywiście, nie? Możesz sobie wynająć taką przyczepę, sprawdzić, czy Ci się podoba i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o ten model, to jest to trochę taki bestseller, taki unicorn, taki Passat w Volkswagenie, jak to ja mówię, nie?
Chyba tak. Chyba tak.
Czyli coś, co po prostu jest naprawdę jednym z najbardziej popularnych i najczęściej wybieranych modeli przyczep.
Trochę tak. Wcale się nie dziwię, bo tu design, wygląd, wyposażenie idą po prostu w parze, a jednocześnie no, tylko sto czterdzieści tysięcy złotych na tle na przykład kampera za pięćset, sześćset tysięcy złotych.
Tak. No, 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 no. Ale wiesz, tu też y, cena może być niższa na przykład, jeżeli nie weźmiesz ogrzewania Alde, nie? Jeżeli nie weźmiesz...
Nie, bierz, bierzcie Zaldę.
Okej, <laughs> ale gdybyś nie brał Alde, no to masz te dwa tysiące euro mniej, nie?
Okej, są możliwości.
No, także
Gdybyście chcieli nas zabrać na przykład na waszą wycieczkę, taką pierwszą, taką przyczepą, to ja się zgłaszam, Przemek pewnie też.
ja też, oczywiście.
Także. To, to ty, ty kończ, bo ja tu tylko przypadkiem dzisiaj jestem. Także ty się witałeś, to musisz zakończyć. My, my nie umiemy w te YouTube jak coś, nie?
Bardzo Państwu dziękuję, to była, no, to, to było bardzo fajne, bardzo fajna prezentacja. Bardzo dziękuję kamerzyście, bardzo dziękuję Bartkowi, bardzo dziękuję samemu sobie. No i dziękujmy tym miłym akcentem kończymy. Dzięki, hej.
Brawo Przemek! Uuu, subskrybujcie kanał Cargo Campery, nie zapomnijcie o tym.
No dobra.